W dzisiejszym odcinku omówimy najbardziej tajemnicze, mroczne i nierozwiązane zagadki internetu. Od mrocznych historii z forów przez dziwne nagrania, aż po sekrety, które do dziś pozostają bez odpowiedzi. Z każdą kolejną zagadką będzie robiło się coraz dziwniej i coraz bardziej niepokojąco, dlatego mam nadzieję, że wytrzymacie ze mną do samego końca. Dzięki za wszystkie łapki w górę i zapraszam do oglądania. Cykada 3301. Jest to tajemnicza organizacja, o której po raz pierwszy usłyszano 4 stycznia 2012 roku. Dała wtedy o sobie znać za pośrednictwem obrazka zamieszczonego na portalu 4chan. Zawierał on enigmatyczną wiadomość, która brzmiała następująco. Witajcie, szukamy wysoce inteligentnych jednostek. Aby ich znaleźć, stworzyliśmy specjalny test. W tym obrazku została ukryta wiadomość. Znajdź ją, a trafisz na drogę, która w końcu skieruje cię do nas. Nie możemy się doczekać spotkania z tymi kilkoma, którzy pokonają całą tą drogę. Powodzenia! Użytkownicy, którzy zdołali rozwiązać pierwsze zagadki, natrafiali na kolejne, znacznie trudniejsze. W zadaniach pojawiały się liczby pierwsze, cyfry Majów, system szesnastkowy, a także odnośniki do różnych stron internetowych. Z czasem na ulicach wielu miast zaczęły również pojawiać się plakaty z logo organizacji i kodami QR. Po ich zeskanowaniu można było trafić na następne etapy gry, co dla wielu był dowód, że Cykada 3301 działa w skali globalnej. Wszystko to wyglądało jak dziwaczna rekrutacja, ale nikt nie wiedział do czego. Do dziś nie odkryto, czym naprawdę była Cykada. Czy to agencja rządowa, kolektyw hakerów, a może sekta. Niektórzy spekulowali nawet, że to sztuczna inteligencja testująca ludzkość albo eksperyment psychologiczny mający wyłonić najinteligentniejsze osoby na świecie. Najbardziej niepokojące jednak było to, że zwycięzcy podobno znikali. Jeśli ktoś rozwiązał zagadkę, nigdy już nie wrócił, żeby na przykład się tym pochwalić. Za każdym razem, gdy tura łamigłówek się kończyła, a pula osób rozwiązała zagadki, Cykada po prostu pisała na forach następujące słowa: chcemy najlepszych, a nie naśladowców. W 2014 roku nagle wszystko ucichło. Do dziś nikt nie wie, jaki był ich cel i czy kiedykolwiek powrócą. Chipchan. Chipchan to jedna z najdziwniejszych i najbardziej tajemniczych postaci odkrytych w internecie. Około 2006 roku użytkownicy 4chana natknęli się na transmisję na żywo z mieszkania w Korei Południowej. Na kamerze widać było kobietę siedzącą lub śpiącą w zabałaganionym pokoju. Rzadko się ruszała, czasem spędzała całe dni w łóżku. Twierdziła coś szokującego, że jest kontrolowana przez mikrochip wszczepiony do jej ciała przez skorumpowanego policjanta, którego nazywała literką P. Według niej chip potrafił usypiać ją w dowolnym miejscu i czasie, uniemożliwiając normalne życie. Mówiła też, że jest obserwowana i że nie może opuszczać mieszkania. Wielu internautów zaczęło martwić się o jej bezpieczeństwo.
Niektórzy nawet próbowali kontaktować się z lokalną policją. Natomiast policjanci mówili tylko tyle, że wiedzą o jej istnieniu, ale uważają, że nie jest w niebezpieczeństwie, że po prostu jest chora psychicznie. Ta historia do dziś budzi kontrowersje. Jedni twierdzą, że Chip Chan chorowała na schizofrenię, co tłumaczyłoby jej przekonania o kontroli umysłu. Inni natomiast uważają, że mogło to być specyficzne dzieło sztuki albo forma protestu przed tamtejszą władzą. Telefon od seryjnego mordercy. W 1997 roku podczas jednego z odcinków programu Howard Stern Show zadzwonił mężczyzna, który przedstawił się jako seryjny morderca. Powiedział, że ma na imię Clay, chociaż zapewne to imię było fałszywe. Mówił spokojnym, wręcz obojętnym tonem. Twierdził, że jest zabójcą odpowiedzialnym za śmierć 24 prostytutek w Nowym Orleanie. Przyznał się do 12 morderstw i opisał bardzo szczegółowo makabryczne zbrodnie, jak na przykład dusił swoje ofiary i jak porzucał ich ciała w różnych miejscach. Howard Stern, czyli prowadzący, był zszokowany, ale też ciekawy. Utrzymywał rozmowę, a w międzyczasie FBI próbowało namierzyć człowieka, który dzwonił. Clay chwalił się, że wybierał prostytutki, ponieważ nikt za nimi nie tęsknił i nikt nie będzie ich szukał. Nigdy jednak nie ustalono, kim naprawdę był. Niektóre szczegóły, które podawał, tak naprawdę znał tylko prawdziwy sprawca. Na przykład to, że podejrzewano czarnoskórego policjanta. Jednak nigdy go nie namierzono. Jedni twierdzą, że to był chory żart, inni wierzą, że Clay naprawdę był zabójcą, który wymknął się wymiarowi sprawiedliwości. Orif. W 2018 roku na 4chanie pojawił się wpis o dziwnej stronie na Facebooku należącej do kobiety z Filipin o imieniu Orif. Zaczęło się od nietypowego komentarza, w którym pisała, że chciałaby zostać skremowana przed swoim mężem i że ma przyjaciółkę o imieniu Susan. Brzmiało to dziwnie, ale jeszcze nie niepokojąco. Dopiero po wejściu na jej profil sprawy zrobiły się naprawdę mroczne. Każda jej strona była przepełniona setkami, a nawet tysiącami niemal identycznych wpisów. Pojawiały się w nich te same zdania, powtarzane bez końca, jakby w kółko kopiowane i wklejane. Niektóre wpisy wyglądały jak przypadkowe ciągi słów, inne były bardziej osobiste, ale zawsze powtarzalne i obsesyjne. Najdziwniejsze było to, że te posty pojawiały się o każdej porze dnia i nocy, bez przerwy, jakby ktoś albo coś automatycznie publikowało je w jej imieniu. Internauci zaczęli spekulować, czy Olive naprawdę pisała wiadomości, a może jej konto zostało przejęte przez bota. Niektórzy uważali, że to wirus, inni, że to próba zakodowania ukrytych wiadomości. Ale najbardziej niepokojąca teoria głosiła, że Olive mogła być ofiarą przemocy i w ten sposób próbowała wołać o pomoc. Jaka była prawda, niestety nigdy nie ustalono. Konto Olive w końcu zniknęło, a wraz z nim wszystkie te dziwaczne wpisy.
Do dziś nikt nie wie, kim naprawdę była Orif i co oznaczały jej powtarzające się obsesyjne wiadomości. Kate Yup. Mukbang to trend polegający na jedzeniu ogromnych ilości jedzenia przed kamerą. W 2018 roku nikt nie robił tego tak dobrze jak Kate Yup. Jej nagrania osiągały ponad miliony wyświetleń, ale był w nich jeden bardzo niepokojący element. Kate nigdy się nie odzywała, po prostu jadła w ogromnych ilościach, szybko, chaotycznie, wręcz agresywnie. Nigdy też nie pokazywała twarzy. Plotkowano, że może mieszkać w Belgii, ale nikt tego nigdy nie potwierdził. W jednym nagraniu widzowie zauważyli siniaki na jej dłoni i ranę na ustach. W innym, w którym twierdziła, że jest sama, było słychać głos mówiący: pospiesz się, jedz, bo cię zabiję. Fani zajęli się sprawą i odkryli coś naprawdę dziwnego. W niektórych opisach i tytułach litery były celowo szyfrowane. Po złożeniu dawały komunikaty takie jak SOS i HELP. Inni twierdzili, że w jej nagraniach można odnaleźć SOS w kodzie Morsa. Kiedy oskarżenia zaczęły przybierać na sile, Kate zaprzeczyła wszystkiemu. A potem 10 listopada 2019 roku wrzuciła nagranie, które wstrząsnęło wszystkimi. Jadła tam ogromne ilości owoców morza, aż straciła dwa zęby. Po prostu je wypluła i jadła dalej, jakby nic się nie stało. Film został ocenzurowany, a niedługo później Kate zniknęła na 3 lata. W tym czasie ludzie zaczęli łączyć ją z różnymi zaginionymi osobami na całym świecie. W 2023 roku wróciła, ale jej styl się zmienił. Teraz zaczęła robić jeszcze dziwniejsze rzeczy. Na przykład deptać jedzenie czy smażyć potrawy na kilku kilogramach masła. Niektórzy uważają, że na pewno zmaga się z chorobą psychiczną. Inni są przekonani, że nic jej nie jest, a wszystko od początku było starannie zaplanowane, by przyciągnąć jak największą uwagę. Jimmy Wish. W 2015 roku James Ryan, Amerykanin mieszkający w Japonii, rozpaczliwie próbował ujawnić to, co, jak twierdził, japońscy lekarze zrobili jego synowi, Jimmy'emu. Założył kanał na YouTube, stronę internetową, profil na Facebooku i pisał także listy otwarte do polityków. Według Jamesa jego syn był kiedyś zdrowym, szczęśliwym chłopcem. W 2017 roku, kiedy miał 11 lat, trafił do szpitala z lekkim przeziębieniem. Po 2 dniach nie było już śladów choroby. Zamiast wypisać dziecko, lekarze mieli je jednak skrzywdzić. James oskarżał ich, że podduszali jego syna plastikową torbą. Jimmy miał przeżyć, ale w stanie wegetatywnym, podłączony do aparatury podtrzymującej życie. Jego oczy były tak szeroko otwarte, że trzeba było je zaklejać taśmą.
James upierał się, że jego rodzina została wybrana celowo, bo wcześniej ujawnił oszustwa finansowe w japońskich instytucjach. Na swojej stronie publikował nawet dokumenty, które miały to potwierdzić. Problem w tym, że wielu ludzi mu nie wierzyło. James nigdy nie pokazał twardych dowodów, a w jego filmach pojawiały się dziwne montaże o jednostce 731. Do tego brzmiał w nich chłodno i wręcz nieludzko. Internauci odkryli też, że był związany z pseudonaukowymi teoriami o nieśmiertelności i że miał biznes polegający na sprzedaży takich idei. To sprawiło, że sprawa Jimmy'ego do dziś jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych i tajemniczych historii w internecie. Doktor Plaga. Jedno z najbardziej niepokojących nagrań, jakie kiedykolwiek pojawiły się w sieci, nosiło tytuł 11BX1371. W kadrze widzimy postać w masce doktora Plagi i czarnej pelerynie, a także ruiny dawnego sanatorium Zofiówka w Otwocku. Człowiekowi w masce towarzyszą zniekształcone dźwięki oraz liczne ukryte przekazy, kody zaszyfrowane wiadomości, obrazy ukryte w spektrogramie, a nawet kontrowersyjne kadry nawiązujące do przemocy i prawdziwych zdarzeń kryminalnych. Początkowo nie było jasne, kto odpowiada za nagrania, a teorie sięgały od żartu czy projektu artystycznego po potencjalny materiał propagandowy czy wręcz groźbę. Sytuacja była na tyle poważna, że o filmie pisały media na całym świecie, a internauci z forów takich jak 4chan czy Reddit godzinami analizowali każdy szczegół. Niedługo potem pojawiła się kontynuacja zatytułowana 11B31369, podobnie zbudowana i zawierająca kolejne łamigłówki. Po dłuższym czasie potencjalny autor nagrań sam się ujawnił. Był to człowiek ukrywający się pod pseudonimem Parker Warner Wright. Twierdzi on, że jest obywatelem USA, który mieszka w Polsce i że traktuje swoją pracę jak projekt artystyczny mający formę interaktywnej zagadki. W wywiadach wyjaśniał, że rozrzucił kilka płyt DVD z filmami w Warszawie. Jedna miała trafić do metra, inna do parku oraz opublikował materiał w internecie, by rozpocząć swoistą grę ze społecznością. Wright twierdzi, że sam zaprojektował i wykonał charakterystyczną maskę doktora Dżumy, a jako dowód autentyczności proponował, by ktoś spróbował ją odtworzyć. Podkreślał, że jego celem jest pobudzenie ludzi do wspólnego rozwiązywania szyfrów i odkrywania ukrytych znaczeń, a nie sianie paniki. Mimo jego deklaracji część odbiorców pozostaje sceptyczna. Krytycy zwracają uwagę na różnice między poszczególnymi nagraniami i zastanawiają się, czy za filmami faktycznie stoi tylko jedna osoba. Do dziś nie przedstawiono twardych dowodów potwierdzających 100% jego autorstwa, choć większość źródeł i komentatorów przyjmuje, że Wright rzeczywiście odpowiada za ten projekt. Smarschoolboy 9. W 2021 roku na Instagramie pojawiło się konto o nazwie smarschoolboy 9. Na filmach widniał dorosły mężczyzna przebrany w strój szkolnego chłopca z białą farbą na twarzy i czerwonymi ustami. Czasem występował też w szpilkach. Nie był to jednak żart czy parodia. W jego nagraniach panował dziwny, niepokojący klimat. Puste spojrzenia, dziecięce głosy w tle, dziwaczne ruchy języka. Wszystko sprawiało, że widzowie czuli instynktowny niepokój. Wkrótce odkryto, że nie było to jego jedyne konto. Pojawiły się podobne konta o nazwie Geekroll12 oraz Trustic1. Te same ujęcia, ten sam klimat, podobne edycje. W dodatku zaczęły się pojawiać zmontowane zdjęcia różnych dziwnych ludzi w dziwacznych pozycjach. Internauci prześledzili sprawę i odkryli, że za wszystkim stał mężczyzna z Wielkiej Brytanii, rzekomo nazywał się David Alter. Podobno widziano go, jak nagrywał w pobliżu szkół, a nawet jak gonił jakieś dziecko. Choć sprawa została zgłoszona, prawnie niewiele zrobiono. Część jego kont zniknęła, ale do dziś nie ma pewności, czy naprawdę został powstrzymany. Sad Satan. W 2015 roku na kanał YouTube o nazwie Obscure Horror Corner ktoś wrzucił materiał z gry znalezionej na dark webie. Jej tytuł brzmiał Sad Satan. Rozgrywka była bardzo depresyjna i powolna. Gracz wędrował klaustrofobicznymi korytarzami, a w tle odtwarzane były zniekształcone dźwięki, krzyki, odwrócone wiadomości, dziecięce głosy. Czasem ekran migotał, ukazując prawdziwe zdjęcia znanych przestępców i polityków. Bywały momenty, gdzie na ekranie pojawiały się dziwaczne jumpscary. Nie było żadnego celu, żadnych przeciwników, żadnych zagadek. Tylko poczucie, że trzeba uciekać, póki jeszcze można. Internauci mieli różne teorie. Jedni twierdzili, że to rządowy eksperyment z ukrytymi komunikatami. Inni uważali, że jest to gra przeklęta albo nawet nawiedzona. Pojawiały się też oskarżenia, że Sad Satan to przykrywka dla znacznie ciemniejszych działań w sieci. Do dziś nikt nie wie, kto naprawdę stworzył tę grę i po co. Krążyła jeszcze bardziej mroczna plotka o Sad Satan. Według niej oryginalna wersja gry zawierała makabrycznie przerażające treści, które na szczęście zostały usunięte, zanim ktokolwiek mógł je zobaczyć. Najbardziej niepokojące jest jednak to, że nikt nigdy nie odnalazł pierwotnego linku do pobrania gry. Cała ta historia opiera się jedynie na serii filmów wrzuconych na YouTube, gdzie widać, jak jakaś osoba gra w tą grę. The Wyoming Incident. Wyobraź sobie, że siedzisz wieczorem w salonie, oglądasz telewizję, a nagle ekran zaczyna migotać.
Obraz przerywa się i zamiast twojego programu pojawia się zakłócony kadr, seria przypadkowych liczb, które wydają się wpatrywać prosto w ciebie. Do tego dziwne dźwięki i piknięcia, a po chwili na ekranie pojawia się wiadomość, która brzmi następująco. Zobaczysz zaraz strasznie piękne rzeczy. To właśnie tak zwany Wyoming Incident. Jedna z najbardziej niepokojących miejskich legend internetu. Historia zaczęła się od filmu, który rzekomo przedstawiał włamanie do sygnału telewizyjnego w Casper w stanie Wyoming. Według opowieści ktoś przejął lokalną transmisję i wyemitował serię złowrogich obrazków, niepokojącej muzyki oraz komunikaty w stylu: jesteś chory, chcemy cię naprawić, z twoim telewizorem wszystko ok. Widzowie mieli poczucie, że są obserwowani. W internecie pojawiły się relacje osób, które po obejrzeniu nagrania odczuwały bóle głowy, nudności i irracjonalny lęk. Czy to była masowa histeria, czy też świetnie napisana creepypasta? Nie wiadomo. Jedni wierzą, że to eksperyment rządowy związany z kontrolą umysłu, inni, że dzieło jakiegoś pokręconego kultu, jeszcze inni, że to psychologiczna broń. Jedno jest jednak pewne, nigdy nie złapano żadnego hakera, a w oficjalnych logach nie znaleziono śladu takiej transmisji. Wyoming Incident pozostał jedynie mrocznym, niskiej jakości nagraniem krążącym bez końca po sieci. I Feel Fantastic. Jedno z najbardziej niepokojących nagrań w historii internetu nosi tytuł I Feel Fantastic. To krótki film wrzucony na YouTube w połowie lat 2000, który od razu przyciągnął uwagę widzów swoją dziwacznością i aurą grozy. Widzimy w nim humanoidalną lalkę, manekina a la robota o imieniu Tara. Ma plastikową twarz, nienaturalny uśmiech i szeroko otwarte oczy, które zdają się nie mrugać. Robot jest ubrany w damskie ubrania, czasem w sukienkę, czasem w inne stylizacje, a jego sztywne ruchy przypominają marionetkę poruszającą się po niewidzialnych sznurkach. Tara, robot, śpiewa piosenkę, której słowa wciąż powtarzają frazę I feel fantastic, czyli czuję się fantastycznie. Melodia jest elektroniczna, a głos syntetyczny, lekko zniekształcony, co nadaje całości złowrogiego, mechanicznego tonu. Film sprawia wrażenie amatorskiego, ale każdy jego szczegół zdaje się przemyślany. Kamera zmienia kadry, pokazując robota z różnych perspektyw, czasem w domowym otoczeniu, czasem na tle ogrodu. To właśnie te krótkie ujęcia natury wzbudziły u internautów szczególną podejrzliwość. Z czasem zaczęły pojawiać się teorie spiskowe. Niektórzy uważali, że autor filmu jest psychopatycznym mordercą, a Tara symbolizuje jego ofiarę. Według tej teorii ogród widoczny w jednym z jego kadrów miał rzekomo być miejscem pochówku prawdziwej kobiety. Inni natomiast twierdzili, że to eksperyment artystyczny, stworzony po to, aby wywołać w ludziach poczucie dyskomfortu i strachu. Jeszcze inni spekulowali, że to po prostu test robota, który nigdy nie trafił do sprzedaży. Sam autor nagrania nigdy nie wyjaśnił jego celu ani znaczenia. Wiadomo jedynie, że robot Tara został wykonany przez pasjonata automatyki, a film miał być prezentacją jego możliwości.
Jednak brak oficjalnego kontekstu i fakt, że materiał wyglądał jak wyrwany z jakiegoś tam koszmaru, sprawiał, że do dziś traktuje się jako jedno z najdziwniejszych odkryć w internecie. Dzięki za to, że wytrwaliście do końca, dziękuję za wszystkie łapki w górę. Mam nadzieję, że widzimy się już niebawem przy następnych produkcjach. Do zobaczenia. Cześć!